Dobra, widzę, że silnik jest niezłą miną. Ktoś to ładnie tuningował. To po prostu mistrz był. A teraz skupmy się na rozebraniu całości, bo mam dziwne, dziwne przeczucie, że to nie będzie koniec atrakcji. Klient powiedział, że ten silnik kupił na O L X-ie i miał chodzić, ale nie chodzi. Widać, jak zostało zjedzone. Uuu. No smoła ładna. Piękna smoła. No cóż, damy sobie radę z tym. I tak. Co to jest? Aha. Eee, tulejka usta- ustalająca została dana tutaj. Zamiast tej specjalnej tulejki. Czyli kolejny błąd. Oj Boże, Boże. Syfu pełno. Oj Boże, Boże. Nie wiem, czy to widać. Przybliżę. Ja piękny, to ten silnik to po prostu jest piękna mina. Piękna. Zabezpieczenie nie zostało dociśnięte. Zabezpieczenie nie zostało dociśnięte. Czyli w każdej chwili to się mogło odkręcić.
No i mamy. Zęby wszystkie. <laughs> Proszę. Silikon plus ziemia, bo tu czułem właśnie, że gdzieś tu się dostawało jakiś brud, bo strasznie skrzypiało przy... Strasznie skrzypiało. No, przebiło. Strasznie skrzypiał piasek przy zdejmowaniu cylindra. Pompa oleju. Tak będzie do wymiany na bank, ale...
Więc tak, wał. Wał bez luzów. Umyję ten silnik i zobaczę, jakie są zniszczenia. Na razie jest tak, że prawdopodobnie, tak mi się wydaje, głowica była od pięćdziesiątki, cylinder był, z tłokiem był od siedemdziesiątki dwójki. Ktoś chciał sobie zwiększyć sprzężenie w silniku, dał podkładkę, samoróbkę, no co najmniej dwumilimetrową z blachę. Dając tą podkładkę, nie przewidział tego, że rozwali to rozrząd. Rozrząd jest do wymiany. I co tu jeszcze? No. Szpilki na bank, bo tutaj widać, to jest ten idealny przykład. Zwykła szpilka, normalna szpilka. One będą wszystkie wymienione, bo to wiadomo. No, na pewno nowe łożyska. Bo skoro już rozebrało się ten silnik, no to szkoda by było nie wymieniać. Simeringi, uszelki. No i będziemy składać z powrotem. Biorę się do mycia tego, a potem jak już będzie umyte, porozdzielam, co będzie do wymiany i wtedy omówimy resztę. Także dzięki za oglądanie. Cześć.